Ujawnienie, ujawnienie. Yy, wczoraj, trzydziestego stycznia, D O J ujawniło miliony akt Epsteina, dwa tysiące nagrań. No i jest, jest, rytuały satanistyczne, daję tutaj przykład. George W. Bush senior, czyli ten starszy, zgwałcił chłopca, był świadkiem rytuału satanistycznego, gdzie obcinano kończyny, rozczłonkowywano nie, niemowlęta, yy, patroszono niemowlęta, więc takie rzeczy wychodzą. Na szybko sprawdziłem yy, w tej wyszukiwarce justice kropka gov slash Epstein, satanic wpisałem, no i jest mnóstwo, jest mnóstwo wyników wyszukiwania e, sa- satanistyczny, tak? Hasło satanistyczny. Więc mamy ujawnienie, ujawnienie, no i tutaj na razie widziałem, że krąży właśnie George W. George Bush senior, czyli republikanin, tak? To też warto, warto wspomnieć, że republikanin, nie tylko demokraci, nie tylko demokraci, ale też, ale też republikanie. My już to wiedzieliśmy wcześniej, że Bushowie są satanistami. Krążyło to w internecie już od wielu lat. Tak czy inaczej, teraz mamy dowody, mamy ujawnienie, więc dzieje się, dzieje się. Jeszcze powiem, Don Lemon, dziennitutka, dziennitutka lewacka, propagandzista, straszny propagandzista, był też wczoraj aresztowany, więc mamy drugi prezencik. Lewaki wariują pewnie. <laughs> Tak czy inaczej został aresztowany za wtargnięcie do kościoła z protestującymi. Lewaki protestuj- protestowali przeciwko I C E w kościele. <laughs> Przeciwko policji imigracyjnej, że deportuje nielegalnych imigrantów, protestowali w kościele. Jakby Kościół miał cokolwiek wspólnego z deportowaniem nielegalnych imigrantów. Tak czy inaczej, show must go on. Prawdziwe zarzuty są zupełnie inne wobec Dona Lemona. To jest tylko taka przykrywka na razie, delikatna, żeby lewaki nie zwariowały na maksa. Tak czy inaczej dzieje się, wszystko idzie do przodu i to jest ogromny kamień, kamień milowy, tak? To jest ogromny kamień milowy. W końcu oficjalnie wychodzą rytuały satanistyczne. Pozdrawiam.